Siemanko, dzisiaj nagrywamy y, odcinek, jaki
Sama. Mamy. Mamy.
jesteśmy w telewizji. Chodź tutaj, ty troszkę bliżej.
Nie.
Y, I będą pytanka. Na przykład mm,
No tutaj jest sama. Au.
<clears throat> na przykład pierwsze pytanie to będzie e, gdzie pani mieszka?
Tam
Tam na górze, tak, tam. A jak pani ma na imię?
jest pocia.
Super.
Też Ameryka.
E, no dobra. E, trzecie pytanie to jest, po co pani przyjechała tutaj do telewizji?
Tak prosto. Mnie nudziło.
Tak po prostu nudziło pani się.
Mi.
No dobra. A ma pani może mm, jakieś, e, jakieś dzieci?
Mhm.
Jakie? Tam na górze.
Ameryka.
<laughs> Czyli ja.
Też Ameryka.
E, na przykład e,
Emilu.
na przykład jeszcze um, dobra. E, następne pytanie to będzie um, czy lubisz kotki?
Tak.
A pieski?
Mm-mm.
Nie lubisz piesków?
O, o.
Boisz się piesków? A lubisz świniaczki? Przynieść ci tutaj świniaka? To zaczekaj chwilę. Oj, już.
Ojej.
Trudno, mam już.
Czekaj, ja chciałam... Ja tak,
Mam już.
czekaj. Proszę, chodź do mnie, Janca.
Na rączki go chcesz? Tak głaskać?
<laughs>
On jeszcze jest malutki, ma dopiero pięć miesięcy, tak? Jak on lubi się.
Nie? Nie?
Nie, tyle. Tyle miesięcy ma.
To tak, to tak. To tak.
Nie bój się, nie ucieknie. Chyba że poduszko wejdzie, no tak.
Zobacz, a zaczekaj, odejdź na chwilę. Puścimy go.
Nie, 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 nie.
Nie, nie bój się. Nie, do ciebie nie pójdzie. Wychodzisz z telewizji na razie?
Mhm.
No dobra. To pan Tosiek zajmie twoje miejsce.
Ej, Tosek! Tosek. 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 Ugamie.
Y, To nic tam nie było, to takie, taka mała awaria była, prawda?
Mhm. Dobra.
Taka mini, mini awaria.
Nie,
Co? No nie, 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 nie.
nie, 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 Amelko, Amelko!
Dobra, y, to on ma dopiero pięć miesięcy, prawda?
Ja tak,
Jak ma na imię?
siniak.
<laughs> Świniak. Nie, jak ma takie pełne imię?
Kupiliśmy o niego.
Tak. Jak ma tak na imię, to...
Psiak.
Tosiek, tak? Prosiaku.
Psiaku, psiaku.
Ale ma różne przezwiska, jak na przykład Prosiak, Świnia, Tosiaro.
Muszę kasować. Ej, możesz tutaj siniaka, ja muszę kasować.
Tak.
Tylko.
Albo Pupka Bubka.
Możesz też...
Ała, co mnie gryziesz? Dobra, już idziemy go odnieść.
Nie, ja muszę.
No to skasuj go. Na pupce. Dobra. Bo on mi już uci- Ała. Ucieka, więc pewno coś się zaraz stanie. I ja nie chcę mieć tego na sobie. Tak? Trzeba? Masz się yy, wylegiwać. Dobra, już. Dobra, wstawaj! Wstawaj! Pani, wstawać! Tutaj. Tutaj nic nie było jak coś. A, masz za krótką spódnicę. No wstawaj!
Noc przecież jest.
Dobra, teraz. I polecamy konkurs Gryzale. Pyszne gryzale. Trzeba mieć tylko y, zostawić paragon do końca konkursu. Trzeba nagrać swój teledysk i wysłać na y, konkurs Gryzale, proszę. A, masz.
No to na razie odkładamy. Gdyż ale są po prostu przepyszne. Można codziennie wygrywać e, takie pluszaki jak e, no jak te.
Trzy. Dwa.
Codziennie trzy.
Trzy.
Dobra. Któreś tam pytanie? E, nie pamiętam, które. E, e, no dobra. Um, czy,
Biała jamy.
e, czy lubi pani się malować? Jak ja maluję?
Hmm?
Jak ja maluję? A chcesz, żebym cię pomalowała?
Mhm.
To zaczekaj. Trzymaj.
Ja umiałam tworzyć. Musi.
No. Musli, wiem, że lubisz musli. Dobra. Teraz malujemy.
Jajca.
Paletka i pędzel. Dobra. Taki niech będzie A S M R.
Mm. A. Am. Am, am, am.
A, kabanos! No dobra, a mój gdzieś spadł chyba.
Hmm?
Czy zjadłaś?
Mm.
A!
Musisz nowy. Ja rzucam jajnik. Dobra?
Dobra, to do mojego.
Wróciłam.
Dobra.
Daj, daj.
Mm, no to malujemy.
Ja całam. Całam, całam.
Fioletowy.
Mhm.
No dobrze.
Masz długi, tak?
Nie mam.
Czemu?
Zamknij oczka. Oj. Ups. Dobra, trudno, zamknij oczka. Zamknij oczka jeszcze. Ej, ja tak po prostu na szybko maluję, więc nie patrzcie się na to. Nie zwracajcie uwagi, jak ja po prostu też maluję, nie?
Czemu tym też?
Dobra, policzy. I zaraz będzie musi.
Tak.
Tak. Nie, jeszcze nie.
Nie ja.
To jest musli dla was.
Nie ciało musi sama.
Nie, ja robię musli.
Ja trzymam. Ja trzymam.
Dobrze.
Nie, ja zrobię musli to takie lepsze. Takie, takie jak lubisz.
Nie chcę być.
Dobra. Dobra, Kika, uwaga. Uwaga. I daj, zrobię ci takie... Głowa do góry. Ziemniaczka. Co się stało? Do oczka wleciała. Uuu, szczypie. Uuu.
A ja pakam. Nie.
Do oczka w musli. Uuu.
Już nie tak.
Już nie lubisz musli.
Tak.
Te mniejsze musli. Dobra.
Nie tam.
Tym.
Nie musi.
Ziemniaczka i nie otwieraj już. A to nie jest musi.
Tam, tam,
Musi.
tam być już musi.
A on nie jest musi, ten jest musi. To jest ten sam, wiesz? Zdejmij oczka mocno, mocno.
Które zwierzę to żaba?
Jest dobrze, tak? Ojej, ja. To pierwsze, że...
To jest żaba.
Yy, mm, że do oczka musi wpadło.
Ja to jeszcze wie.
Nie, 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 nie.
Nie, ja ojców nie. Pojedź.
Musi tylko.
<laughs> Buziek.
O, Wika.
<laughs>
O, o. Dobra, już koniec musli.
Teraz.
No, tutaj jeszcze paletka możemy szybko. Wiem, że paletki się nie maluje, ale co tam. <laughs> My malujemy zawsze.
Nie, czekaj.
To wróć wszystkie, a ja y, pójdę y, odłożyć.
Co to jest? Co to jest?
No nie, znów. Dobra, już jesteśmy. E, no i no jeszcze się napi, napi. E, no i...
Chciałam ją.
<laughs> No to jest, jest. E, teraz mamy...
Chciałam ją.
No nie, nie wzięłam tego. Zaczekaj chwilę. Żeby to samemu. Uważaj, żeby mi się nie wywaliło. Zaczekaj.
Amelko.
Nie zostaw, bo się ukujesz.
Nie, ty.
A. Ale nie zostaw.
Amelko, chodź.
Dobra, zaczekaj.
Nie kupowałam. Czasem weź, weź.
Zaczekaj. Uważaj. Dobra, już.
Nie.
No już, przeszłam.
Ta. Pokaż.
Tutaj? Nie. Y, możecie takie dwie, znaczy no taką jedną, zaczekaj, y, zaczekaj, y, mogę jeszcze dorobić jedną paczkę, ale na razie mam jedną do sprzedaży i na razie nikt nie chce kupić.
Co to jest? To, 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 to jest tam jest.
No tak.
Pokaż, co to jest?
Y, zobaczcie, zaczekaj. Zobacz pierwszy.
To to.
Zostaw, bo to są gratisy małe. Tutaj taka bransoletka pięć złotych, taka samorobiona przeze mnie.
Kurczę. Nie.
Y, nie, to są gratisy.
Dobra. Dobra.
Ale nie całe oczywiście. Y. No i no takie dwie po prostu bransoletki. Taka i taka. Po pięć złotych oczywiście razem moje naklejka.
Co to jest? Czemu?
Na przykład.
Nie chciałam tą cake.
A to jest moja, mogę ci dać jakąś stąd jedną, czy dwie.
Te joszki. Joszki.
Jakie ziożki?
To. Te. Te. Te.
Tą tylko? A, te dwie.
Jeszcze. Ta.
Zaczekaj.
Ta.
Ale Wika, nie wszystkie.
Czemu?
No dwie.
Jutro.
Jutro może ci dam. Yy, w gratisach są yy, dwie naklejki. Oczywiście ja je wybieram. Taka, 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 taka.
Ojej, mamy kosz.
Czekaj. Tak, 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 taka.
Nie, czekaj, pokaż.
I, i jutro ci dam tą jeszcze.
Nie, pokaż. Drugą pokaż.
I ja y, oczywiście ja wybieram y,
Ja lubię to.
tą.
Tak, też lubię to.
No to dobra, zaraz ci dam. Y, ja oczywiście wybieram naklejki, którą jeszcze? Ostatnią to.
Dobra, masz. Y, I oczywiście, że ja wybieram naklejki. Jeszcze jest taka, tak, jeszcze jest taka do wyboru.
Możemy tutaj?
Albo taka z największym zamówieniem i jeszcze gratisem. To jest.
Ja lubię pieska.
Y, jak będą jakieś jeszcze naklejki pieska, to kupię.
Au! Takiego?
Ta, no jak będzie, bo to jest bulldog.
E. Au, au, au.
Mam taką jeszcze, ale to jest...
Au, au, pójmy to. Możemy tu?
No jak chcesz.
Możemy bluszki, możemy bluszki.
Takie dwie bransoletki, obydwie e, po pięć złotych.
Możemy bluszki.
Tak, e, obydwie po pięć złotych. Mm. Jeszcze może taki pierścionek do kogoś dołożę specjalnie.
Ja.
No dołożymy razem y, specjalnie. Mam jeszcze takie małe gratisy z długopisu trzy D. Zaraz pokażę.
Pokaż.
Mam takie mini gratisy, jak na przykład serce.
Tutaj mam takie kalki.
Dobra, dobra. Y, jak takie serce na przykład gratis. Taki kubek gratis. Taki...
Mam taką papugę.
Dobra, jakby taki Mikołaj.
Ja.
Dobrze, Mikołaj gratis, lód gratis.
Nie, ja tutaj mówię. Tutaj dzwonik. Taki mu.
No i to wszystko jest gratis. Do dwóch zamówień pierwszych, znaczy do pierwszego zamówienia dołożę yy, autograf. Hmm. Dołożymy autograf. Oczywiście y, z rysunkami moim i siostry, która się wygłupia.
Tak.
Dobra, y, jak będzie coś, ktoś zamawiał, to ci powiem i narysujemy obydwie rysunki dla tej osoby.
Dobra, to muszę moje rysunku.
Tak, ale teraz nie.
Czekaj, nie.
Jak ktoś zamówi.
Nie, tutaj mam papier.
Jak ktoś...
Tutaj będziemy rysowały papiery.
Na papierze nie, na kartce mniejsze.
Nie kartę.
Kartki weźmiemy. Yy, może yy, to zależy. Yy, bo znaczy to...
Oj, Kilan!
Zaczekaj.
Kilan!
Nie, jak ktoś zamówi, mama wystawiła na Vinted, tak? No, na Vinted to było. To może znajdziecie. Napiszcie po prostu bransoletki, używ... Y, bransoletki samorobione i wam pewnie wyjdą.
Ba, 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 ba!
Ta, Cichutko.
A, a,
No i jakaś taka. No i dodatkowo gratis do paczki dam, wybiorę z każdych jakąś jedną na naklejkę.
Przeboje dla dzieci.
Sobie?
Nie, na paczkę. Gratis wybiorę,
O, już jest mama!
wybiorę jakąś gratis yy, naklejkę i będzie
Mamuś! Mama! Chodź
yy,
więc
i będzie na przykład mam takie
Chwilę, chwilę.
takie, takie, takie. Uważaj na kreskę.
Chwilę, mama przyjdzie.
No dobra. Yy,
Ja mam kuku.
sto dziewięćdziesiąt pięć.
Już jest mama.
nie mam. Mama, yy, Wika chce, żebyś coś kupiła.
No. Warunki, że wszystkie dni chodzi.
Mama, Wika chce, żebyś coś kupiła, na przykład
Co?
Damy te pieniądze.
yy, taki pierścionek.
Jeszcze raz.
Tata.
Kids. Pierwsza muzyczna telewizja.
Wika. Dobra, już jesteśmy <laughs> po mini przerwie, już wszystko się stało. I teraz mamy challenge. Kto zrobi lepszego balona? Mamy dwa balony. Którego wybierasz balona? Czerwonego, dobra. To ja mam takiego mm, granatowego. O, super. I dmuchamy. Chodź tutaj. Chodź, Wicia, tutaj. Siadaj obok mnie. <laughs> Dobra, wyjmij po balona. Ups. Dobra.
Mam. Mam.
Trzymaj.
Mam kuku, mamo.
Oj.
Jest sobie jajkę, mamo.
Dobra. Na razie robimy przerwę. Teraz myjemy pyszne frytki, taka.
A, a.
Lubiące, że ja nie mogę, prawda?
Mm, mm. To też jest sitka?
No. Smakuje jabłkiem, ale frytka.
Hm.
Dobra. Na później.
A nie.
Masz. Proszę. Ostatni. Chodź, Wika.
Dobra, <laughs> już zjadłaś?
Śmiga lokomotywa, sunie przed siebie, przed za nią szum wagonów jedzie. Z komina bucha dym, silnik głośno pracuje, gdy się ciuchcia zmęczy, odpocznie na peronie. Jedzie pociąg, parą napędzany,
Możemy też. Możemy też.
Nadmuchać dużego?
Tak.
Uważaj. I super. Dobra, masz.
Pałam jabłka.
A, na przerwę mi. Albo leciał. Zaraz, to dam ci tego. Będzie większy.
Mhm.
Nagle ciemność, wjeżdżam do tunelu. Nie boję się, zapalam światła, gnam prosto do celu. Śmiga lokomotywa, sunie przed siebie, przed nią kołysaną szum wagonów jedzie. Z komina bucha dym, silnik głośno pracuje, gdy się ciuchcia zmęczy, odpocznie na peronie. Jadę dalej, śnieg zaczyna sypać, coraz chłodniej, lodowaty wiatr Mimo zimna czuję się wspaniale, ogrzewa mnie ciepły pan, węgiel rozpalany stale. Za przełęczą wyłania się most, powolutku pokonuję go.
Mama!
I w ten
A!
Już razem. Naciągaj. I zaczekaj do góry. Up. O nie.
O ja.
Za telewizor wpadł. Ups.
Babcia kuchni nie ma.
Nie, w kuchni nie ma.
Nie czekaj, co tam jest w kuchni.
Nie ma za telewizor.
Nie ma tam.
Upsi.
Tak.
Za telewizorem jest.
A, mamo, patrz. Telewizor mój.
Dobra, już jesteśmy. I I e, e, i kolejne pytania będą. Brzuszek. Dobra, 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 już, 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 już. A książkę. Mam ci czytać książkę? Powiedz, z której strony. Wstaj. Zaraz, jak idziemy z buzi, okej?
Życie bez nadwrażliwości zębów?
I tak, tak się
Powiedz nie nadwrażliwości z pastą Elmex Sensitive Professional.
zakończy ten filmik na czytaniu książki.
Jej nowa ulepszona formuła tworzy lepszą warstwę chroniącą przed atakiem kwasów, gdy natychmiastowej i długotrwałej ulgi w bólu.
Monia ratuje Faraona. Z książki już czytam.
Powiedz nie nadwrażliwości z pastą Elmex Sensitive Professional.
<laughs> Dobra.
Idealnie czysta skóra bez podrażnień?
Kici, kici, Monia znów zawołała.
Wypróbuj płyn micelarny od Garnier.
I nic cisza.
Oczyszczające micele działają niczym magnes. Usuwa do stu procent makijażu i koi skórę.
I nic cisza. Gdzie on się podział?
Wybierz hipoalergiczny płyn micelarny numer jeden w Polsce od Garnier Naturalnie.
Szukała wszędzie za, za poduszką i fotel, za zasłonkę, a nawet wyciecz, wycieraczką. Nigdzie go nie było. Monia nie traciła nadziei i sprawdziła kolejne miejsca. Kotka nie było jednak ani w wannie, ani w szafie na buty, ani w zlewie w kuchni. Dziewczynka sprawdziła nawet y, za, za zamrażalniku, bo od kiedy jej dać... Nie chcę mi się czytać. E, dobra, e, żaden czarny głos, nad, nadgryzione paluszki rybne e, i w, w, wlizany pojemniczek po lodach czekoladowych. Hmm, zas, ta, e, zamyślała się dziewczynka. Kot przepadł jak kamień w wodę. I już. Już dzidzia śpi. Dobra, teraz jak wam się podobało, to teraz wstajemy na chwilkę. Dzidzia. Już jest koniec odcinka. A teraz jak wam się podobało, to co zostawcie łapkę w... No, łapkę w co? W górę. Łapkę w górę. I... I jeszcze. I, <laughs> i subskrypcję, jak wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę do góry. I subskrypcję.
Nowe inspiracje.
Tak? Mają zostawić dla Wikusi.
Nowe pomysły. Kia Sportage.
No to pa!
Najchętniej wybierany S U V w Polsce w